Hej, cześć, witajcie, jestem Master D pięć i, i tak, i witam was w kolejnym odcinku Słowo się rzekło, a więc dzisiaj jest piątek, dzisiaj udostępniam kolejny film z Five Nights at Freddy's. Okej, dobra, zaczynamy, zaczynamy. E, jeszcze zanim zaczniemy, chciałbym was poinformować i założyłem Facebooka, na którym będą pojawiać się informacje dotyczące filmiku, czy tam czegoś, czy w tym danym dniu będzie kolejny filmik, ponieważ nie mam z wami takiego kontaktu, jakiego myślałem, że będę miał na Skype'ie. Mam tam niektórych widzów, porozumiewamy się i tak dalej, ale wiem, że niektórzy może się wstydzą, może coś, może tamto. Dlatego macie link do mojego Facebooka w opisie. Ale dobra, zaczynamy, zaczynamy. Wracając do poprzedniego odcinku, otóż znowu przeczytam niesamowitą teorię, która zajęła nam tyle czasu i musiałem przerwać filmik. Otóż tak, wiatrak zamordował pięć dzieci, yy, animatronicy to słudzy wiatraka. W części czwartej pisze Nightmare. Może to oznaczać, że w tej części gry jest to koszmar stworzony przez wiatraka. Yy, myślę, że to jest, yy, to ma większy sens, tak? Załóżmy, że wiatrak rządziłby ponad wszystkimi animatronikami, mógłby zabić, ponieważ przyjrzyjmy się wiatrakowi, jest on wiatrakiem, co powoduje to, że ma te swoje śmigła, którym mógłby z łatwością kogoś zabić. Mm, przypuszczam również, że jego ciężar pozwalałby, żeby można było kogoś nim przygnieść. Hmm. To jest dosyć ciekawe. Co do y, samej specyfiki, jakby mógł, mogłaby wyglądać współpraca animatroników z wiatrakiem, y, obstawiam, że jest to zawarte w drugiej części gry, gdy Foxy, gdy Foxy może rozpoznać nas jako stróża nocnego. Tylko on spośród wszystkich może nas rozpoznać, więc obstawiam, że wiatrak, gdy my się nie patrzymy, mógłby wskazywać animatronikom, kto jest tak naprawdę stróżem nocnym. Wiem, że to możliwe, że jest e, troszeczkę naciągane, ale myślę, że to jest dosyć mądre posunięcie. E, załóżmy, że inne animatroniki nie mogą zrozumieć wiatrak, dlatego też nie rozumieją, że wiatrak na przykład wskazuje na nas, tak? Kolejnym dowodem może być na to to, iż jako jedyny sprzęt wiatrak działa i możliwe, że on w pierwszej części gry zabiera nam właśnie prąd, więc najprawdopodobniej masz tutaj rację. Dobrze, przechodzimy dalej. Okej, następna ciekawostka podesłana przez Julię Wróblewską, a mówi ona, iż że tak naprawdę istniało Foxy Family Diner i Bonnie był odpowiedzialny za The Bite of eighty-seven. Następną ciekawostką jest to, iż Freddy się objadał, Chica była stróżem nocnym, a Mike był gitarzystą. Oraz co jeżeli tak naprawdę Mangle, Toy Bonnie, Toy Freddy to nie kobiety, tylko homoseksualiści.
I co jeżeli tak naprawdę Kodnet kropka P L do mnie dzwoni? To chyba oznacza, że muszę odebrać. Odebrałem. Dobra, kontynuujmy dalej z ciekawostkami. I ostatnią ciekawostką podesłaną mi przez tą osobę jest... A co jeśli Mangle to kobieta, która miała operację bycia facetem? To się nazywa zmiana płci, tak by the way. Ym, ale się nie udało, więc miała drugą operację płci. A co jeżeli babeczka czwartej części gry nas zje? Dodaj do odcinka, please. Dodałem do odcinka, Sokio. Dobra, teraz czas to wytłumaczyć. Co do ostatniej ciekawostki mogę odpowiedzieć, to już teraz będziemy zjedzeni. A co do Foxy Family Diner, jest to prawdopodobne, lecz niepotwierdzone, ponieważ na mapie Google oraz na różnych tego typu mm, przeświadczeniach można by zobaczyć Freddy Family Diner. E, jeżeli, dajmy na to, e, główny właściciel nazywałby się Foxy, w sumie to by było nawet spoko. Czemu nie nazywa się Foxy? Piszemy do Scotta. E, wysyłamy było takie śmieszne, śmieszne rzeczy do Scotta i żeby było Foxy Family Dinner, a nie Freddy Family Dinner. Bo Foxy jest zajebistszy. E, wracając, tak, co do magicznych operacji Toy Bonnie, Toy Freddy'ego i Mangle, to w sumie nawet to smutne z tego powodu, że Mangle, kurde, miała ileś tam x operacji, nadal wygląda źle i niedobrze i nadal jest kobietą, więc to jest w sumie nawet smutne. Ja bym był smutny z tego powodu, bo smutny zawsze jest, zawsze lubię być, nie. Nie, no w sumie to by było smutne, no kurde, no to jest tyle operacji, tyle hajsu, hajs z YouTube'a się już nie zgadza, bo czemu by nie, bo jak by miał się zgadzać? No i nie ma, nie ma pieniążków, no kurde, no za co to płacić, no. Nie, nie dziwię się, że pizzeria Freddy'ego Fazbeara zbankrutowała, jak sobie wymyślili, że nagle wszyscy animatronicy zmieniają sobie płci. Akcja zero tolerancji. Dobra, przechodzimy dalej do kolejnych ciekawostek. Fabian Rakowski podesłał kolejną ciekawostkę. Witaj Fabian, dawno cię nie widziałem. Moja teoria jest taka, że Chica we wszystkich częściach miała romans ze stróżem nocnym i chyba nie muszę mówić, jak to się kończyło w nocy. Okej. To dosyć ciekawa teoria. Jednakowoż ma to swoje zastosowanie w praktyce, bo tu nie możemy zapominać. Wracając do tej niesamowitej teorii, której już... A, dobra. Potwierdzeniem na to jest, dajmy na przykład to, iż w kuchni nie ma włączonej kamery w pierwszej części gry. To może być jedyny i ostateczny dowód na potwierdzenie twojej teorii, ponieważ, jak sami wiecie, no, każdy lubi lądować na ciekawych stronach, więc zapewne masz tutaj w tej chwili rację.
No nie wierzę, znowu kończysz w takiej chwili, takiej chwili kończysz odcinek! To ludzie, no to weźcie go trachnijcie czymś ostrym i cięższym. Tak, otóż kończę znowu odcinek, ponieważ em, nie jestem na tyle jeszcze przygotowany, żeby zrobić dłuższy odcinek. Jeżeli będziecie chcieli teorię dłuższą, która będzie zajmowała paręnaście stron w Wordzie, to takową przygotuję. Powiedzcie mi w komentarzu albo na Facebooku, bo teraz macie już opcję, że co chcielibyście zobaczyć jako następny filmik. Czy to będzie kolejny tajemnicy ciekawostki z Five Nights at Freddy's, czy może jakiś let's play. Teraz akurat pojawiła się nowa e, wyspa YouTube'owa, więc mógłbym nagrywać. Niestety jest to Minecraft, więc dla tych, którzy Minecraftem nie są zbytnio za pan brat, mogłoby być leciutkie nieścisłość. No ale to już zależy od was. No i dobra, trzymajcie się, cześć, nie zapominajcie o komentarzach i tak dalej. Co do samego konkursu, który miał być i nadal jest, na pięćset widzów zostanie wylosowany. Będzie teraz aktualizacja, powiem jeszcze to w następnym odcinku. Ten, kto napisze najlepszą, najzarąbiszczą teorię, dostanie drivera San Francisco na Uplaya. Dobra, trzymajcie się, cześć, siema.